Jesteś, dobra. I jeden Optimista, tym razem jest w... Na górze chyba. Ty nie ma go.
Jest.
Ale w łóżku też. The fuck?
To może jeszcze na dole gdzieś.
No chyba ta, czekaj. A oczywiście po prostu. Masz go tam?
Nie.
Kurwa.
Czy my jesteśmy pierdolnięci i nie widzimy?
Chodź się wracać w łóżku do rana.
No właśnie.
Ja może, czekaj, może na zewnątrz wyszedł. To wątpię, ale...
No ja, no ja się wyspałem do ósmej. O jest, pojawił się.
No dobra, czekaj, już biegnę. Aha.
Hej, ty! Znalazłem drogę do podziemnej świątyni.
No i zaczekasz z powietrzem.
Znalazłeś, stałeś się niezwykle. Może rzeczywiście jesteś.
Proroctwo? Jakie proroctwo?
Raz.
Święty.
Aha, bo ja teraz mam moją mordę, nie, nie tam z moda.
Znalazłem dziwny miecz.
Pokaż mi go.
No wiem przecież. Ale dziwny miecz, wyjmuje, potrzebuję kurwa kosę żniwiarza, nie?
No właśnie.
Hmm, to ciekawe. Słyszałem, nie wiem, według...
Dlatego to jest dziwny miecz, wiadomo, nie? <laughs> Dziwny miecz!
Po...
Jak wi... Czy jest...
Nie obejdzie.
Masz na myśli...
Coś w tym. Oprócz tego daj mi trochę.
W międzyczasie, jak poszukam sobie ożywieńcy, porządnie podziurawi...
Powinieneś za...
Twojej...
Podczas...
Do mojej
Według...
Jak się...
starej.
Nie zag... Weź.
Ej, no dobra, to ja sobie pójdę do świrów z sekty się wzmocnić trochę.
<laughs> Eroturusa, no.
No nie. Ej, to Othello musiał pogrzebać w skryptach, bo ty powinieneś fabularnie jako strażnik teraz dołączyć do, now do nowego obozu i tam się u nich uczyć.
Dlaczego to padły?
On coś pogrzebał.
Wiem. Nieważne, musi nam się udać.
Dobra, trzeba trochę rzeczy podsprzedawać.
Za po...
A mogę ulepszyć pancerz!
Nie mam wiele czasu.
Być może mam krzyż.
Po co jak zaraz będzie... Przecież dostaliśmy dopiero co ma... Nie, znaczy mamy...
Jeszcze się zastanowię.
Ale, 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 chodzi, ale chodzi o to, że się pojawiła w ogóle opcja w tym piątym teraz.
Ale przecież zaraz idzie do Xardasa ten magiczny. To po co? Nie kup. A, no dobra, ale, a dobra, ale to nie kupuj, bo zaraz, i do, dosłownie zaraz będziesz miał ten magiczny.
No nie, nie. No ja, no ja wiem, ale takie było teraz, kurwa?
<laughs> Nie, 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 no. A, no to tak. Znaczy, to by się pewnie pojawił na początku, zanim by się poszli na przykład do jaskini, yy, do świątyni.
Um.
To mogłeś ci to coś dać, a ty się skapnąłeś teraz, po tym wszystkim, nie, więc...
Dobra, dajcie, dajcie gotówkę. A może być.
No bo na przykład wiem, że w New Balance nie wszystkie pancerze, ale po ulepszeniu one zmieniały wygląd, nie?
A.
I na przykład to mi się bardzo podobało, że, że właśnie miałem potem ten i on praktycznie do samego końca gry, nie? Mi starczył. Ten ulepszony strażnika świątynnego ciężki.
Mhm. No pewnie.
Dobra, teraz Ćpunie, jesteś tutaj? Tak jak powinien, powinieneś?
No chuj. Dobra, jakby coś, wiesz co, ja tak z ciekawości pobiegnę sam do tego, e, do,
Jesteś.
Pokażesz mi, jak siła.
kurwa, tej wieży Xardasa, zobaczyć, czy jest tam jakieś wejście, czy o co chodzi, nie?
Dobra, mam sto dziewięćdziesiąt dwa siły, no to chyba dużo.
Chyba.
Ale mam jeszcze sześćdziesiąt punktów nauki, co mam z tym kurwa zrobić?
Ja mam, czekaj, ci powiem. trzydzieści pięć. Witalność? <laughs> Nie chuja, no, no po co?
No po co teraz? No
No mamy Uriziela zaraz i starożytną zbroję, no kurwa już po nic.
jak, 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 jakby dawało H P, to bym wydawał. Bo wiesz, bym...
No ja też.
No tak? Gówno jebane. No nie przemyślał tego Othello. dwa na dziesięć.
jeden na pięć.
A, nie zmieniłem tego, dobra. A skąd ja mogę miksturki zdrowia zdobyć?
E, Świątynia Śniącego. <clears throat>
Na bieżąco je traciłem.
Ja, ciekawostka, jestem przy świątyni Xardasa, zrespiły się, a nie, to Harpia, dobra, czekaj.
No właśnie, że tu nie było zapakowane, jak będę szedł. Będę musiał zapisywać często.
Bzdura. Aha. E, dobra.
O,
E, powiem tak, czekam przy starej, przy twojej starej wieży Xardasa. <laughs> Kurwa, komedy pik, nie? <laughs> Jezus.
Dobrze, że chociaż, dobrze, chociaż się ze swoich żartów śmiejesz.
Jestem głupi, nie? A, no ej, no bo że nie było ciekawe, kurwa. <laughs> Nie, ale wiesz, że dużo ludzi śmieszkuje z tego dialogu, że mógłby zależeć do mojej starej. I bez wieży, nie? Dlatego się śmieję, że no, to <laughs> czekam przy starej, twojej starej. Wieży Xardasa. <laughs> Rozumiesz? O Jezus Maria.
Haha. Dobra, już wszystko wiem.
Dobra, bo tu, tutaj się bagowało gówno.
No, no.
Trzeba uważać.
Gdzie ty jesteś?
No idę do tej wieży, nie?
No to ja czekam, no czekam przy wodzie, nie? Tam gdzie się wychodzi.
O, tu chyba byłeś, bo mają mało H P, ogary.
Ogary, ta, to, to zajebałem ich, no tam szedłem.
I to, czekaj, bo to się szło tu w lewo. Tak? Czy ja... A, a nie.
Do wody wskocz. To wskocz do wody.
Ale to nie trzeba w dobrym momencie?
No, ja przy tak zaskoczyłem.
O, chrząszcz niedobity.
Ja naprawdę za pięć expa będziesz chrząszcz napierdał? <laughs>
Nie, tylko zauważyłem, że ma pół H P tak z dupy, wiesz?
Chrząszcz?
No.
To aż jestem zdziwiony.
Dlatego tak zwrócił moją uwagę. To nie o to chodziło, że kult ex...
Skacz, złapię cię.
Kult expa mi się włączył, kurwa.
No, no, pójdź na górę. Nie w tą stronę.
No nie, no tu jest wejście.
Jak? No tu. A udało ci się. Aha, no dobra. Stań tu, będziesz miał wpis. I teraz wyciągnij teleport nekromanty, bo sprawdziłem z ciekawości, czy zadziała. No daj.
No.
Tak, wysłałem cię na śmierć. Kurwa, spadłem! Znaczy jest na dół, ale...
No, te... no teraz to faktycznie. A, szkielet za tobą wpadł.
Tak, ja czekaj, <laughs> idę go dobić. Zabiłeś tam? Aha, walczysz dalej, czekaj, tepnę się tym? Czy ten kurwa nie tepnie? Aha, zepsuło się chyba. Czekaj, zepsuło się?
No ja pokonałem.
Czekaj, ja chyba muszę wskoczyć do wody i jeszcze raz się tepnąć, bo chyba nie można się tepnąć, jak nie jestem w kręgu, poczekaj. No dobra, jestem. Tu miałem skrzynię.
No znowu się szkielet pojawił.
To, to było tylko to?
I nie mamy zbroi?
Jezu. Nie, wiesz co, wydaje mi się, że patrz, gdzie spadłem? Pa, tu jest jakaś skrzynia. O, od Helena zostawił, kurwa, parkour.
To ja wolałem starą lokację. A, a tu masz szkieleta. Aha, to dlatego ja miałem tam do...
Zrespił się po otwarciu. Po otwarciu się zrespił.
Aha. To czekaj, muszę się uzdrowić, bo zdechnę jak gówno.
Skacz, kurwa, masz parkour. Pewnie parkour się zajebał, skacząc jak debil.
No, a teraz ja, kurwa, drugi debil.
Umarłeś?
Odbiłem się, kurwa, od, od ściany.
No myślałem, no tak jak ja.
O, nagle się pojawił z dupy szkielet.
No po walce, skacz. Zapię cię.
No.
Tu masz skrzynię. Zajebisty parkour, nie? Przygotowany. Zerwałem się.
Ja też. O Jezu!
Co H P mieliśmy?
Nie!
Co? Co ty?
Magowie... A! Otwórz skrzynkę, to zobaczysz, kurwa!
No i co? O kurwa!
O...
Aha!
No i jak ja mam ich...
Nie wiem.
Latam do wody!
Za, zleci za tą?
Nie. Stoją tam w powietrzu.
Ja pierdolę, co jest?
I nie mogę go trafić, bo jest za daleko. W sensie, niby trafiam, ale nie zadaję. I co? I my tą zbroję tam znaleźliśmy? Nie.
Nie.
No to jak mamy ich kurwa zabić?
Znalazłem ją. Znaczy, wiem, gdzie trzeba iść.
Mam coś zaraz...
Słuchaj, yy, nie, oczy parkurowskie.
Czekaj, wczytam grę po...
Słuchaj, oczy parkurowskie doprowadziły. Oni się respią, jak zeskoczysz, słuchaj. Jak zeskoczysz, to po prawej stronie jest kurwa półka, na którą musisz skoczyć, nie? Ja to zobaczyłem pół, pół, pół sekundy. Ale powiedzi kurwa, że no fartem kurwa, wiesz. Olej ich, po prostu tam skacz.
Czekaj, zrobiłem normalnie znowu. Eee.
No mówię, zeskakujesz na dół, po prawej masz... Ze, quick lootem zbierz item ze skrzyni i po prawej stronie masz kurwa półkę. Nie z perspektywy skrzyni, tylko tak jakby ze skoku. No lepiej ci tego nie piszę, nie?
Dobra, chuje są tu. A mogę teraz ich zabić?
No nie, no jak, czym kurwa, kuszą?
O, zabiłem, no. O, zabiłem.
Dobra, parkurem skacz.
No ja tam nie spadł na głupi ryj i się nie zabił. O czym ja mówię? I do wody! Jeszcze raz, kurwa.
Jakiej wody?
No nie trafiłem!
A, dobra, myślałem, że na specjalnie.
Po prostu, nie trafiłem!
O, żeż ja kurwa pierdolę.
Nie mogę iść poczekać.
Czy tam sobie zosta... Tak, poczekam na ciebie, bo to będzie ciekawa kurwa rzecz.
To ja się od razu uzdrowię, nie wiem co, ale... Zapiszę grę. Jeszcze raz, na spokojnie. Yy, no.
Pokażę ci kurwa gdzie. Znaczy może znalazłeś, ale...
Łaza!
Kiedy skaczesz?
No do góry byłem, do... Po... O, jestem. Ale gdzie?
Zeskocz, zeskocz.
Pyk.
Zeskocz tam, gdzie walczyłeś z tymi kurwa szkieletami.
Jebany antywirus, nie teraz. Znaczy...
No zeskocz.
No nie mogę, bo wpadł, muszę chyba od nowa jeszcze raz tam. Tylko ze mnie zdechnął. Czekaj, ja wczytam może po prostu.
No.
No spadłem do wody, więc po prostu się teleportowałem jeszcze raz, jestem na samej górze.
Też masz save'a na dole.
Pyk. Dobra, jest normalnie.
Zrób save'a, bo nie, nie mogę na to patrzeć. I tu skaczesz. Lepiej z shiftem.
O, znowu się pojawili.
No wiem, bo ich zajmę... Znaczy... <laughs>
O.
Masz skrzynię po prawej. Dobra, chodź. Teraz ci pokażę, czemu się tak zdziwiłem. Zrób save'a.
No zrobiłem.
Dobra, to chcesz wiedzieć, czemu się zdziwiłem?
No idę jeszcze. O.
Dobra, wejdź do tego kręgu.
O, zombie się pojawiły.
Wiem, wejdź w ten krąg. Znaczy wejdźmy razem, chodź. Pan niespodzianka?
No ja. No.
Wiesz, już miałem takie, o kurwa?
O kurwa, mi jebno.
No co lepsze, y, oryginał, y, oryginalna stara wieża Xardasa, czy ta?
Stara.
Stara.
Znaczy, ta, co była normalnie przez twórców zrobione.
No wiem, no mówię.
No są te mikstury.
Dobra, jeszcze niżej trzeba. Ja czekam, można tu coś gotować na tym piecu?
A umiem gotować?
Nie, nie interakcji.
Nie.
No, ugotować chodziło mi, czy działa patelnia, nie?
A mi nogi ścierpły.
Ale nie ma interakcji, więc...
Ja, ja pierdolę.
O, siema.
Pogers. Pewnie jak to wejdzie, to się zrespi. Panie przodem. Oho.
A, tu jest dziura!
Gdzie?
Tu wpadłem do dziury.
Aha, widzę ją.
Wczytam grę, bo mam tutaj.
A, to domyślna.
To poczekaj, nie? Bo ja wczytałem grę, żeby zabić te zombie.
Ta, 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 ta. Jakie zombie?
No bo...
Ale nieważne. Nic się nie zrespiło. Dobra, przepłynąłem tą dziurą. I czekam.
Serce demona. Zobaczę, czy coś ciekawego jest. I ty tam, ty tam do wody wpadłeś, nie?
No, przepłynąłem i czekam, no.
A więc to tak wymyślił.
Czy jednak jesteśmy tu? Znaczy w starej. Wieży Xardasa. <laughs> Kurwa, przepraszam, to jest taki głupi humor, ale... Eee.
To jest jak żart z tymi. Z, z, z Gomez nie wiedział.
No, to przecież wiadomo, że nie wiedział. Zapisz.
No.
I pak tam stoi. Dobra, weź ich prokuj. Aha, byłem na mnie, ty. Znaczy przynajmniej dwójka z nich.
Ej, a może my się... Taka mi przyszła teraz luźna myśl do głowy. A może my się kurwa cofniemy do tych, tych, tych katakumb śmiesznych, co nie mogliśmy wtedy iść?
Co?
Co był te gobliny lokacja?
Też o tym myślałem, ale z całym szacunkiem nie chce mi się.
I tak jestem w ciekawości, co tam jest w ogóle.
Powiem tak, to zrób to kurwa po tej serii. Znaczy w sensie... <laughs> Czytasz sobie i zrobisz sobie odcinek. Mi się tam nie chce zapierdalać.
Dobra, może wrócić. Jednego zabiłem.
No ale teraz... A, dobra. Ja na co zanurkowałem, żeby mieli wyjebane. Znaczy wyjebane. Bo już...
Mam mało H P strasznie.
Zapisz. Oj.
Ja myślałem, że to tak szczerze, że my tu będziemy, w sensie, że tam będzie wejście do tej wieży jakiejś z innej strony, z tej wieży Xardasa.
Z katakumb?
No.
Jednak nie, dobra. Daj go. A. Ja go daję. Leży, leży.
Myślałem, że tu jeszcze po boku jest.
Dobra, tylko, tylko zombie, dobra, daj, daj. Tylko, to tylko zombie. Umarłeś? A nie, dobra.
Nie, jestem.
Nie zdążyłem cię, bo było ich tak, nie wiem, bo ich tak dużo, że nie zdążyłem. Dobra, żadnych kierunki mają. Ale tylko jedno przejście jest. Mam grzecz a ty?
No tak to kurwa wygląda.
No jednak kurwa nic. Pa co mam?
No fakt.
A ty mi mówiłeś, żebym kurwa ubrał jakąś inną, abym kupił zbroję, nie?
Nie powiedziałem, żebyś kupił.
Mówiłeś.
No to do magów ognia, nie?
Dobra.
Bo to by ci ulepszył ston od razu.
Jak? O, tylko czekaj, Johany nie mam.
Ja też właśnie.
Biegniemy. Ty co jest?
Kurwa.
Nie mogę. Czekaj, może stąd trzeba?
Ej, bo dostaliśmy jakiś, dostaliśmy jakiś drugi teleport.
Co jest?
Może z tego trzeba użyć.
No właśnie widzę, chyba, chyba trzeba... Czekaj. Nie, nie działa, co jest?
Nie, to może tu jest zablokowane całe.
Czekaj, może jak stanę w tym pentagramie, to w nocy runy Xardasa to się stąd wydostać.
To do Xardasa?
Eee, no chyba tak, czekaj.
No.
Pojebane. I pewnie teraz zadziała dopiero do starego.
Ach, jak widzę, nosi.
Może skryptie, że on najpierw mówi, że a, ty
Znalazłem. Należała kiedyś do...
Mam tu...
może, to działa, to, to da, teraz idź kurwa ulepsz.
Przygotowałeś już...
Tak, przy...
Dlaczego?
Będziesz musiał do...
Zatem...
Weź formułę.
To co, opie, idziemy do gdzie?
I jeżeli można do Stone'a, czekaj. Ta, działa teleport, dawaj. No do Stone'a. Okej.
Hej, ty!
Okay. O, można zrobić tę zbroję?
Możesz dla mnie... Jasne.
Za daleko. Za daleko już skoczył się. Ty! Za daleko? Co jest?
Ja mam nie ta strona, nie ta strona, nie ta strona, nie ta strona. I co? Zacięło? I co teraz?
Co jest? Co jest?
Zacięło się, nie?
Czekaj, broń. O kurwa, czekaj, B Marvin F osiem. Co jest to chuja? Kurwa, chuju, daj mi zbroję. Co jest? Czekaj, czekaj, czytaj, czytaj, zblokowało się.
Ja nie mogę, ja, ja, ja nawet nie mogę wczytać.
Ale na Mar po Marvinie i tak dalej. Spróbuj dać escape'a.
No nie mogę. O, czekaj, coś się odblokowało. O, jest! Premia, teraz mam dialog.
A co zbroję?
Odblokowało się. Premia do walki wręcz. Nie wiem.
Oto twoja wzmocnienie.
Czekaj, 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 ale, ale ty latałeś na Marvinie, czy co zrobiłeś?
No, na Marwinie jakoś się odblokowałem. I mam wzmocnioną zbroję. Nie wiem, co się stało. Zapi...
Ty, ale patrz, te, aj, te, teraz patrzyłem do pieca, kurwa. Ja pierdolę, co jest?
Ej, może powinna być tutaj animacja, że do każdego po kolei się podchodzi.
No chyba ta, a teraz mam chyba to samo co ty, że mnie kurwa niby latam, a nie latam.
Ja pierdolę, czekaj, deaktywuj. Ale on samo zagadał, czy ty musiałeś do niego?
O, znaczy pojawił mi się dialog, że wybieram, czy ma być bardziej, do, tam było odporność jaka, nie?
To mnie nic. Znaczy, na razie czekam, czy on coś zareaguje. Czekaj, odejdę i wrócę tu jeszcze raz. Nie ta strona, nie ta strona.
No właśnie mi to trochę coś na...
Poczekaj. Poczekaj. A nie, no kurwa. O chuj chodzi, ty, no co jest? Ale masz lepszą
Hej, ty!
Ja mam, ja mam ulepszoną.
wersję, tak?
Do zobaczenia.
No kurwa, ale ja jebie.
To może się, może rozłączę się i...
Ale co to da?
Dobra, on u mnie pode... Ty z nim gadasz u mnie normalnie.
O, czekaj, zdjąłem zbroję i dałem mu to i teraz miał zbroję. Czekaj, czekaj. Ta, zdjąłem zbroję i ma animację, że robi kurwa te rzeczy, o których gadaliśmy.
A. A ja u mnie się... A, a to dlatego mi się założyła zbroja tego, yy, nowicjusza nagle z dupy.
Ogarnął się po... Tak, dobra. Czyli wystarczyło to zdjąć i się naprawić. Znaczy nie naprawić, tylko tak miało chyba być. Dobra. Git. No to wiecie teraz chyba, nie?
Do magów wody, nie?
Tak. Gdzie ty biegniesz?
Oj.
No gdzie ty biegniesz?
Hej, ty! Witaj, cześć mi, chętnie. Potrzebuję coś, chodź do...
Dobra, ja to przy... To poczekaj, ja, żebym ja chyba był pierwszy, ja tam idę, nie?
Znaczy ja zrobię sobie... Panie tak. Ja robię save'a przy tej magicznej rudzie i to ty sobie szybko skoczę, wiesz? On akurat pewnie dojdzie w międzyczasie.
Może daj przyspieszenie. Halo, jesteś? PerKorn? Halo? Halo, PerKorn? No ciekawa sytuacja, nie sądzicie?
Dobra, już jestem.
Dobra, bo nie wiedziałem, co się stało, bo kurwa wszystko tak stanęło.
Co? A co z tych druidem? A a nie przyszedł w ogóle.
No nie, nie przyszedł w ogóle. Ja mówię, ty się nie odzywasz ani nic.
No przecież powiedziałem, że idę do kibla.
A to nie zrozumiałem.
Jak? Idę do kibla. O, ja nie zrozumiałem.
Ja nie, nie wiem jak...
Ty, a Haro, gdzie on jest?
No właśnie.
Ja, chodźmy się przespać w chacie krzykacza. No ale dziwne. Do rana dałem.
Czekaj, ja też idę, poczekaj. Uuu.
No wiem, wiem, czekam, czekam przy wejściu, no.
Co tu się odjebało?
Dziwne. Wiesz, powiedziałem, że idę przeapczyć i... No.
Ale ten...
Dobra, bieg... Mówię, biegnę tam z powrotem.
Milton zniknął. A oni nas tutaj powinni...
A nie, mam go! A nie! Patrz, gdzie jest Milton!
Gdzie?
Nie chodź do Saturasa, tylko pra po prawo.
Aha, że na boku pula.
O to chodziło.
A teraz mów.
Muszę
A, zapomniałem, że takie coś jest.
Nikt.
Jaro.
Nie ma, kurwa, Othello dał.
Nazywa. Xardas dał mi. Będziesz musiał.
To może ja miksturki sobie kupię?
Ale to
Musi to.
nic do no.
No możesz, ale po co?
No bo mam mało strasznie, bo ode mnie...
Gadałeś już z nim?
No ja, ja przegadałem, żeby było.
Ej!
Nefarius?
A co?
Dobra, nie ma tego łeb.
Ryodan przydał.
Dobra, idę na dół.
To, że tu, że Milton kurwa był w innym miejscu, aż... Jest Ryodan tutaj, przy Saturasie.
Dobra, idę na... Już jestem już na dole.
Ale tak zobacz, ma tą siłę. Nie ma tylko eliksir życia. Czekaj. Ta ma zręczności jak już tylko, wiesz?
A ile masz siły?
dwieście siedemnaście.
Ja mam sto dziewięćdziesiąt dwa.
Mówię tej łącznej. No to mała różnica.
Idzie ten kutas?
Ja na, na przyspieszę na czas.
Idzie, dobra.
Chciałem, że będzie teraz wybór, że to broń ręczna ma być albo coś.
Masz mnie.
Proszę, jesteś go.
Nie, ale nie.
Zatem.
Jesteś gotowy? Nie. Nie skipuj tego, nie skipuj tej, tej, tej kinówki.
A mi się film nie włączył. Dałem mu normalnie? Masz film, masz ten film?
No leci mi, no.
A u mnie nie.
No to kurwa, może doprowadzić do dialog do końca.
O, teraz, teraz dopiero, teraz dopiero. Jak, jak ty z nim skon...
No to mówię.
Ale ja z nim przegadałem i nic nie było reakcji.
No dobra, dziwne.
Ja teraz dopiero...
Znaczy on powinien do ciebie drugi raz zagadać, tak jakby. No nic. Ostatnio teraz pewnie jak się tepnie do Xardasa, to Xardas powie, ty chcesz broń to jako łuk, kuszę czy broń jednoręczną mamy. Po co mi w dół?
Dobra.
Gotowe.
Nie.
To do, ale na tyle po...
A co?
O mnie.
Już wiem, czy nas to teraz lubi drugiej części, nie?
Oj, tam nic nie przeżywa. Dobra.
Rozdział szósty, leże śniącego.
Dobra, to ja sobie włączę jeszcze raz nagrywanie, bo ten filmik już ma.